Hej wszystkim, tutaj znowu zespół Antypanic. Ja jestem Dominik, jest z nami Ola, jest z nami Ania. Witamy Was ponownie w tym trudnym czasie wirusowym. Siedzimy sobie w domach przed kamerkami i w związku z tym dostarczamy Wam kolejny odcinek naszego podcasta Szczerze o depresji. Aniu, jakbyś mogła nam się przedstawić, kim jesteś, czym się interesujesz?
No to jak już było powiedziane, jestem Ania, mam 18 lat. Na co dzień uczę się w liceum na profilu humanistycznym. Oprócz tego śpiewam od 5. już roku życia, a 6 lat się uczę w studium muzycznym.
Mhm.
Rysuję. Ogólnie dużo mojego życia wiąże się z muzyką.
Mhm. Wiążesz z tym jakąś przyszłość?
Od zawsze. Tak i nie, bo na studia <laughs> muzyczne nie pójdę. Na studia chcę iść na psychologię, bo też się nią właśnie bardzo interesuję.
Mhm. Okej, czyli bardziej kierunek psychologiczny, spoko.
Tak.
Ciekawa, ciekawa kategoria. No to myślę, że w sumie możemy przechodzić powoli do takich konkretów, więc przekazuję pałeczkę Oli.
Dobra. W takim razie moje pytanie brzmi następująco. Jakie są twoje przeżycia z depresją?
Wszystko się zaczęło tak oficjalnie, że tak powiem. Jak miałam mniej więcej 15 lat, byłam w drugiej gimnazjum. Chociaż myślę, że to wszystko już miało miejsce wcześniej, tylko nikt na to nie zareagował, a ja też byłam dużo młodsza i nie wiedziałam, z czym się to je. Już moje koleżanki i tam nauczyciele zaczęli zauważać, że ze mną jest coś nie tak, że zaczynam się izolować od społeczeństwa, że jestem wycofana, a ja zawsze byłam wulkanem energii i gadałam ze wszystkimi, z którymi się dało. Pewnego dnia moja przyjaciółka w gimnazjum zaprowadziła mnie do pani psycholog dosłownie siłą, bo ja strasznie nie chciałam. No i pani psycholog stwierdziła, że rzeczywiście coś nie gra, zadzwoniła do mojej mamy i mama mnie wzięła do psychiatry. No i pani psychiatra zdiagnozowała u mnie depresję. Potem jeszcze weszły zaburzenia lękowe i nerwica. Przepisała mi leki i leki jadłam około 2 lat z przerwami i zmieniałam na różne, bo w sumie to wydaje mi się, że leki mi nigdy nie pomogły tak naprawdę. I w momencie, kiedy jakby usłyszałam tą diagnozę, to miałam 15 lat i dla mnie to było trochę nie do pomyślenia i oczywiście twierdziłam, że wszyscy dramatyzują, w ogóle nie dawałam sobie pomóc. Buntowałam się po prostu, nie chciałam jeść leków, ale zmuszano mnie do tego bardzo wtedy.
I jakby ja nie uważałam, że mam problem, prawda? I to było chyba w tym najgorsze, bo myślę, że gdybym od razu się zorientowała, że jest coś nie tak, no to by <laughs> poszło wszystko łatwiej, ale no wiadomo, że to tak nie działa. W sumie to wszystko trwało około 3 lat. I potem zaczęło się coraz gorzej, bo zaczęłam dostawać właśnie tych ataków paniki i u mnie to wyglądało tak, że potrafiłam w najgorszych momentach dostawać ataki po 5 razy dziennie. Bałam się wychodzić z domu, bo bałam się, że mi się to stanie, bo to działało tak, że nie wiedziałam nawet kiedy i zaczęłam się trzęść, płakać, czasami się nawet dusiłam. I ja w sumie tak nie kontaktowałam wtedy w ogóle ze światem. I po każdym ataku byłam tak zmęczona psychicznie i fizycznie, że potrafiłam leżeć przez 2-3 godziny, patrząc się w sufit, nie robiąc po prostu nic. Właśnie w najgorszym stadium miałam tak, że ja bałam się wychodzić nawet z domu, potrafiłam stać pół godziny przed klamką, żeby otworzyć drzwi i wyjść z domu. Zaniedbałam strasznie szkołę w trzeciej gimnazjum właśnie przez to, bo no, nie byłam w stanie nawet wstać z łóżka na pierwszą lekcję na 8 momentami. I potem jakoś po jakimś czasie weszła rzecz chyba najtrudniejsza, bo zaczęłam się ciąć nałogowo. I to było do tego stopnia, że no, cięłam się w sumie codziennie, już w tym najgorszym okresie i ja już w pewnym momencie nie czułam bólu. No i jakby potem <laughs> doszłam do tego, że to było uzależnienie po prostu, bo to było takie błędne koło, bo cięłam się, bo byłam na siebie wściekła i obwiniałam się strasznie za to, jak się czuję i nie dopuszczałam do siebie faktu, że ja się mogę tak czuć. I potem byłam wściekła na to, że się pocięłam i zawiodłam też moich bliskich, więc znowu się cięłam, bo byłam znowu na siebie wściekła i to tak szło w kółko, w kółko, w kółko i w kółko. No, generalnie nie reagowałam na moich rodziców, na jakichkolwiek ludzi, którzy chcieli mi pomóc, bo ja ciągle wmawiałam sobie, że jest wszystko w porządku, a to wszyscy dookoła mi wmawiają, że jest nie tak, a przecież wszystko jest dobrze. A ja wtedy generalnie już byłam w stanie, zaczęły się u mnie pojawiać myśli samobójcze bardzo, bardzo często.
Mhm.
Dwa razy próbowałam się zabić, ale strasznie się cieszę, że mi to udaremniono już teraz.
Mhm.
Wtedy byłam strasznie wściekła, ale teraz się bardzo z tego cieszę.
Okej. A powiedz mi, bo mówiłaś odnośnie tych ataków paniki i tego, że nie mogłaś wstać z łóżka rano i tak dalej. Jakby, co twoim zdaniem było taką przyczyną tego? Czy jesteś w stanie powiedzieć, co było takim największym czynnikiem, który na to wpłynął? Takie wiesz, że jakaś taka jedna rzecz, która wiesz, że ci na przykład przeszkadzała albo że była takim twoim głównym, nie wiem, jakby problemem.
Znaczy, ja miałam po pierwsze strasznie niskie poczucie własnej wartości, po prostu leżało, kwiczało, go praktycznie nie było, ale to było głównie spowodowane, moi rodzice są po rozwodzie i generalnie no, sytuacja w moim domu od zawsze była strasznie ciężka i ja miałam bardzo ciężkie dzieciństwo i myślę, że ono w bardzo dużej mierze wpłynęło na to, jak ja się czułam i mimo, że to było bardzo dawno temu, to ja strasznie wtedy to przeżyłam i to dopiero po latach do mnie przyszło, bo jak byłam dzieckiem, to jakby no, nie ogarniałam tego w ogóle.
Mhm. Mhm. Mhm.
I też dużym czynnikiem mogło być to, i myślę, że to było, weszłam w bardzo toksyczną relację. Myślałam, że jest bardzo bliska i niby czułam się w niej dobrze, ale ona mnie bardzo, bardzo ściągnęła w dół.
Mhm.
No i generalnie to wtedy przez tą relację też bardzo się odcięłam od społeczeństwa, bo miałam do czynienia z osobą, która sama była chora i była dla mnie bardzo wampirem energetycznym, po prostu ssała ze mnie energię.
Mhm. Ściągała cię w dół po prostu.
Tak, dosłownie, no.
Okej. Okej. A w szkole jak to wyglądało? Czy w szkole miałaś jakichś ludzi, którzy cię wspierali, czy jak to wyglądało w ogóle?
Generalnie tak. W gimnazjum, no ja gimnazjum bardzo źle wspominam i generalnie miałam do czynienia z bardzo niefajnymi ludźmi i też no, byliśmy bachorami, że tak powiem, i nie ogarnialiśmy, że to naprawdę może być jakiś problem. I po prostu jak ktokolwiek się dowiedział, że ja jakby mam taki, a nie inny problem, no to byłam strasznie szykanowana przez to niestety i ja się właśnie bałam chodzić też do szkoły przez to, szczególnie w trzeciej gimnazjum.
Mhm.
Trzecia gimnazjum była dla mnie najcięższym okresem.
Bo ludzie w ogóle nie zdawali sobie sprawy z tego, jak bardzo mnie ranią niektórymi słowami, bo naprawdę generalnie to ja rozmawiałam tylko z jedną przyjaciółką w klasie i w sumie albo gadałam z nią, albo z panią psycholog w szkole przez cały rok szkolny praktycznie.
Mhm. Mhm. A nauczyciele widzieli twoje problemy, czy jakoś nie wiem, sugerowali jakieś, choćby pytali, czy wszystko w porządku, albo sugerowali jakieś rozwiązania?
Generalnie to wtedy w drugiej gimnazjum, jak to wszystko się zaczęło, no to jakby to wyszło od pani psycholog w szkole, więc automatycznie dowiedziała się o tym moja wychowawczyni, która generalnie zareagowała dobrze i była taka wyrozumiała w stosunku do mnie, tylko że potem byłam strasznie wkurzona już w pewnym <laughs> momencie, bo jakby inni nauczyciele, którzy mnie o czymś o tym dowiedzieli i traktowali mnie jak jajko po prostu.
A, okej.
Naprawdę, dosłownie jak jajko i jakby tak interesowali się mną i jakby zawsze jak widzieli, że coś jest nie tak, to się pytali, ale już mnie to w niektórych momentach po prostu denerwowało.
Mhm, czyli tak przesadnie aż w sumie.
Mhm.
Okej. A jeśli chodzi właśnie o twoją relację, bo wspominasz o tym, że miałaś kontakt w sumie z taką jedną przyjaciółką w klasie. Jak wyglądało podejście reszty osób? Jakby, czy byliście na jakiejś takiej, powiedzmy, swobodnej, w miarę neutralnej relacji, czy byli bardziej negatywnie nastawieni?
No, negatywnie. Generalnie to ja się nie umiałam. Znaczy też ja wiem, że ja dużo ludzi odtrącałam przez swoje zachowanie, bo ja po prostu byłam strasznie zamknięta w sobie wtedy i generalnie to czasami nawet wredna po prostu, bo byłam taka sfrustrowana tym, co się ze mną dzieje.
Mhm.
No i w gimnazjum generalnie nie. W liceum w sumie nikt nie wie o tym. Generalnie i się, znaczy no, bliżsi mi ludzie wiedzą, ale generalnie tak nauczyciele czy coś, oprócz pielęgniarki, która dostała kartotekę, to wie.
Mhm.
Ale wychowawczyni nie wie nic i w sumie jest okej, ale no ja też się czuję okej. W pierwszej liceum jeszcze na początku było trochę gorzej, ale jakby nikt nie reagował, a ludzie są tacy neutralni i przyjaźnie nastawieni.
Mhm. No to w sumie tyle dobrze w takim razie.
No.
Ale odnośnie tego, że się cięłaś właśnie, to jakby jakie to było odczucie z twojej strony? Jakby co cię skłaniało do tego, żeby to robić? Czy jesteś w stanie jakoś to wytłumaczyć?
Po pierwsze to było bardzo dawno temu i też nie do końca jestem w stanie sobie przypomnieć dokładne odczucia, ale generalnie to się często działo, jak właśnie byłam po ataku albo w trakcie ataku i po prostu ja wiedziałam, że ja muszę odreagować i w sumie ja nie jestem w stanie powiedzieć, dlaczego mi przyszło do głowy, żeby wziąć tą żyletkę do ręki,
Mhm. Mhm. Mhm.
ale Generalnie to ja wtedy zapominałam o wszystkim, bo skupiałam się na tej jednej konkretnej rzeczy po prostu. No i przez pewien czas to funkcjonowało, ale potem to się już zrobiło strasznie, no nie, to już potem w ogóle nie działało, ale ja nie umiałam z tym skończyć.
Mhm. Rozumiem.
Powiedz mi, co było w takim razie dla ciebie najtrudniejsze w tym całym czasie?
No chyba właśnie to cięcie się,
Mhm.
bo no walczyłam nie tylko z sobą, ale też jakby z innymi. No moi rodzice generalnie, moi rodzice tego strasznie nie rozumieli. Znaczy tata tak, ale mama kompletnie i mama wręcz po prostu była na mnie zła, że ja to robię, zamiast się mnie spytać, dlaczego i o co chodzi i tak dalej.
Mhm.
I potrafiła mi też powiedzieć bardzo dużo nieprzyjemnych słów, które też na mnie wpływały i kompletnie mi nie pomagały. No i też jakby no, nie oszukujmy się, są skutki uboczne, są blizny, prawda? I blizny bardzo utrudnia, znaczy na początku strasznie mi to utrudniało życie, teraz już jakby jest okej i nie zakrywam tego ani nic, ale kiedyś no po prostu robiłam wszystko, żeby tego nie było widać, miałam pół ręki w silikonkach, żeby tylko nikt się nie zorientował.
Mhm.
I też na pewno strasznie ciężkie dla mnie było samo chodzenie do psychiatry, bo ja no, nie obdarzyłam tej pani sympatią po prostu. Ona w moim odczuciu generalnie jest kiepskim psychiatrą, już do niej nie chodzę, na szczęście,
Mhm.
ale ona zapadło mi strasznie w głowę, to było strasznie dawno, ale zapadło mi w głowę jedno zdanie, które mi powiedziała. Przyszłam do niej po jednej jakby z prób samobójczych i powiedziała mi, o, jednak nie umarłaś. No, tak mi powiedziała.
Mhm.
I to wtedy był w ogóle koniec. Ja się tak kłóciłam z mamą, żebyśmy już do niej nie chodziły, że no.
No się wcale nie dziwię, bo to było mega nieprofesjonalne pytanie z jej strony i zdecydowanie rozumiem twój, że tak powiem, twoją frustrację w tym temacie. Ale w takim razie powiedz mi, jakie ty masz relacje z rodzicami? Albo miałaś?
Aktualnie mieszkam z moim tatą i z tatą mam bardzo dobre relacje, z mamą mam trochę gorsze, ale już jakby dążymy do tego, żeby było lepiej. Jest niebo lepiej niż było kiedyś. No, moja mama się... Ja wiem, że ona to robiła wszystko z troski, ale trochę nie tak się do tego wszystkiego zabrała, jak miała po prostu. Ale nie mam do niej żalu i jakby Próbujemy jak najlepiej robić, żeby było coraz lepiej.
To powiedz mi teraz, co w całych twoich przeżyciach z depresją, z całej tej sytuacji, co było tą rzeczą, która ci pomogła, albo jakby jacy ludzie, co sprawiło, że jakoś, że tak powiem, wróciłaś do jakiegoś do siebie bardziej po prostu.
Do żywych. <laughs>
<laughs>
Generalnie to przede wszystkim poszłam na terapię. Znaczy, ja miałam strasznie dużo przygód z terapeutami i próbowałam wielu, ale po pierwsze na początku ja też jakby nie chciałam dać sobie pomóc, więc no to wtedy nie miało sensu.
Mhm.
A potem już no albo generalnie no, panie tam w przychodni psychologiczno-pedagogicznej na przykład miały tak zawalone terminy, że mogły mnie przyjmować raz na miesiąc, więc to w ogóle nie miało sensu.
Ach.
Ale koniec końców, jak już po prostu, nie wiem, chyba próbowałam wszystkiego, co mogłam, to mama mówi, weź spróbuj jeszcze raz. No i w końcu powiedziałam, dobra, niech będzie. I trafiłam do mojej obecnej terapeutki. Już tam do niej chodzę ponad rok, półtora będzie za niedługo. I na początku ja też jej nie chciałam nic mówić i tak, znaczy tak kroiłam sobie, mówiłam to, co mi było wygodnie i nie umiałam jej jakoś zaufać, ale w pewnym momencie już po prostu tak mnie wszystko dobijało, że stwierdziłam, dobra, weź spróbuj, może ci to coś pomoże. I to był <laughs> bardzo dobry pomysł, bo jak tak rzeczywiście się otworzyłam i zaczęłyśmy gadać o wszystkim dosłownie, to wszystko zaczęło w sumie samo działać i ja zaczęłam się czuć coraz lepiej, ale też dużo pomogli mi moi przyjaciele i to, że po prostu byli, mimo że naprawdę czasami byłam strasznie wredna i nie chciałam od nich tej pomocy, to oni zawsze gdzieś tam byli i mnie wspierali we wszystkim.
Mhm.
I no, myślę, że jakbym ich nie miała, no to by to nie dało rady.
Mhm.
I też dużo mi dało właśnie zakończenie tej toksycznej relacji, bo ona mi strasznie, strasznie ciążyła i nie umiałam sobie z tym poradzić, ale w momencie, W momencie, kiedy jakby już naprawdę tyle ludzi mi mówiło, weź to skończ, weź to skończ. Długo to trwało, ale w końcu się zebrałam na odwagę i urwałam kontakty.
Mhm. No tak, relacje też bardzo wpływają na to, jak się czujemy i na to, jakby wiesz, wśród jakich ludzi się obracamy, to też trochę się stajemy, więc to też jest faktycznie ważna sprawa. A rozmawiałeś z kimś o twoich problemach? Z przyjaciółmi? Jakby był ten temat jakoś poruszany?
Tak. Generalnie w gimnazjum było trochę gorzej, bo ja też byłam taka, no nie ufałam za bardzo ludziom. I w sumie moja przyjaciółka tam o tym wiedziała, ale potem ludzie generalnie się dowiedzieli przez to, że po pierwsze strasznie często siedziałam u pani psycholog, a po drugie to coś tam moja wychowawczyni kiedyś palła i no i wtedy było trochę niefajnie.
A, i wyszło.
No niestety. Ale tak ogólnie tam poza szkołą, jak miałam jakichś bliskich przyjaciół, to w sumie od zawsze tam gdzieś szukałam u nich pomocy. Teraz w sumie tym bardziej jakby mam takich paru ludzi, którym mówię wszystko i to też bardzo, bardzo pomaga.
Mhm. Mhm. Czy poleciłabyś osobie, która mierzy się z takim problemem, pójście właśnie do specjalisty albo na taką terapię?
Tak, jak najbardziej. Wiem, że to nie jest dla każdego też. Nie u każdego to działa, bo są ludzie, którzy po prostu nie potrafią mówić i rozmawiać z innym, tym bardziej obcym człowiekiem o tym, co mają w środku. Ale generalnie to naprawdę polecam, bo czasami nie umiemy nazwać swoich emocji.
Mhm.
I ja też na przykład nie wiedziałam, jak mam terapeutce coś powiedzieć, bo nie umiałam nazwać tych uczuć w ogóle. Ale jeżeli terapeuta jest dobry, to on będzie tak prowadził rozmowę, że ty nawet nie spojrzysz, kiedy zaczniesz to mówić, bo samo to w tobie się po prostu urodzi.
Mhm.
No to bardzo się w sumie cieszymy, że tak to, że tak powiem, przebiegło. I mam dla ciebie końcowe pytanie, mianowicie, co byś powiedziała sobie w drugiej klasie gimnazjum?
Powiedziałabym, weź Anka, daj sobie pomóc i przestań się boczyć i zamykać w sobie, bo ludzie naprawdę chcą dla ciebie dobrze.
I też uwierz w siebie, bo ja wtedy w ogóle po prostu uważałam się za najgorszą osobę na tym świecie i po prostu nie umiałam sobie zobaczyć kogokolwiek innego. I też powiedziałabym sobie, bądź dla siebie bardziej wyrozumiała, bo ja po prostu wtedy nie pozwalałam sobie mieć gorszych dni, nie pozwalałam sobie płakać, nie pozwalałam się wyżalać, bo uważałam to za słabość, a no tak wcale nie jest. I takie rzeczy bardzo pomagają.
No to w takim razie będziemy kończyć już na dzisiaj. Bardzo Ci dziękujemy, Aniu, za to, że wzięłaś udział w naszym podcaście, w naszej rozmowie. No i przede wszystkim zachęcamy Was, kochani, do tego, żeby dzielić się swoimi doświadczeniami związanymi z depresją i z takimi tematami, bo naprawdę warto rozmawiać. I jeżeli jest ktoś chętny, to zapraszamy do kontaktu z nami przez Facebooka albo przez Instagrama, przez cokolwiek. Bardzo chętnie z Wami porozmawiamy i będzie kolejny odcinek. No więc tak jest.
Otóż to.
Dziękujemy, Aniu, i życzymy wszystkim Wam zdrowia.
Dzięki bardzo.
No i trzymajcie się tam do następnego razu.
Bez odbioru.
Bez odbioru, hej.